Cześć moi drodzy, witamy Was serdecznie na kanale naszego Centrum Dietetycznego i zapraszamy Was dzisiaj na kolejny film, gdzie wraz z Karoliną będziemy rozmawiać o zakupach, o przechowywaniu produktów i o kilku fajnych trikach, które możecie zastosować w Waszej kuchni. Jeśli ten temat więc Was ciekawi, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Cześć Karolina.
Cześć, bardzo mi miło. <laughs>
Druga część w poprzedniej tematyce, bo ostatni film się wszystkim bardzo, bardzo podobał, gdzie rozmawialiśmy sobie o tym, na co uważać na zakupach.
Mhm.
A dzisiaj przejdziemy trochę już po zakupach do przechowywania tych produktów i do tego, co z tymi produktami możemy zrobić w własnej kuchni.
Mhm.
Dzisiaj będzie głos głównie Twój, bo ja jak to facet niestety głównie tak po męsku gotuję, ale myślę, że od Ciebie dużo fajnych porad dzisiaj wpadnie.
Mam nadzieję, także postaram się coś Cię zainspirować.
To od czego byśmy zaczęli?
<laughs> Myślę, że tutaj warto jeszcze zacząć generalnie od wyboru. Jak jesteśmy w sklepie, to są pewne triki, jak wybierać poszczególne produkty spożywcze. Ostatnio nawet byłam wybierać melon, bo jakoś tak mi się przypomniało z wakacji, jak kupowaliśmy. To tutaj jest ciekawa historia, bo melon generalnie to był miodowy, on był żółty. To szybko wygooglowałam, jak w ogóle rozpoznać, który jest dobry. No i tutaj w sumie jest całkiem ciekawa kwestia, że najbardziej takie charakterystyczne jest to, że jak bierzesz melona i powiedzmy on jest średniej wielkości, to jeżeli jest dojrzały, to waży znacznie więcej niż wygląda. No i tak faktycznie tak spojrzałam. Skórka powinna być oczywiście żółta, bez żadnych jakichś tam uszkodzeń ani ciemnych plamek. Wzięłam jakiś stosunkowo mały melon i po prostu miałam wrażenie, że go nie udźwignę.
Okej.
I faktycznie później jak go rozcięłam, to był tak soczysty i tak świeży, że to myślę, jest naprawdę bardzo dobry wyznacznik do wybierania melona. Natomiast myślę, że chyba największy problem jest zawsze z awokado. Zawsze jak jest awokado na promocji, to zawsze jest po prostu twarde jak głaz, <laughs> że można tym po prostu rozbić okno, tak.
To prawda, mogę potwierdzić. Dokładnie. I dojrzewa jakiś tydzień albo dwa czasami nawet.
No i właśnie tutaj mam dla Ciebie trik. O tym, jak wybierać awokado, już było na poście, więc się tam nie będziemy powtarzać, ale generalnie są dwa sposoby. Jedno, jeżeli chcesz przedłużyć, żeby nie czekać tydzień, ale na przykład 2-3 dni, wystarczy, że włożysz awokado do papierowej torebki razem z kilkoma pomidorami, a najlepiej z bananem.
O.
Zamykasz, odstawiasz i dużo szybciej dojrzewa, bo banany i pomidory wydzielają etylen, kiedy dojrzewają. A ten etylen przyspiesza dojrzewanie awokado.
Super.
Wystarczy włożyć do torebki i 2-3 dni mamy gotowe.
Okej.
Aczkolwiek raz byłam bardzo zdesperowana i potrzebowałam na konkretny dzień awokado. Więc to jest jeszcze jeden trik.
Nastawia się piekarnik na 200 stopni. Awokado owijasz folią aluminiową. Wiem, że to jest troszeczkę może nie eko, no ale raz na jakiś czas powiedzmy damy radę.
A awokado jeszcze jest w skórce?
Tak, w skórce.
No to jest szansa, mam nadzieję, że tam nic z tej folii do awokado już do miąższu nie przeniknie.
No, też mam taką nadzieję.
Okej, jak dalej?
<laughs> Wkładasz do piekarnika, jak jest nagrzany, czekasz około 5-10 minut, wyciągasz i masz idealnie gładkie masełko.
O wow, okej.
Także można od razu wygrzebać łyżką i jest mega dojrzałe od razu. Z tego już korzystałam 2 razy.
No to super.
No i naprawdę robi robotę.
A i na ile czasu jeszcze raz?
Jeżeli dobrze pamiętam, to było 5-10 minut, ale to najwyżej jeszcze napiszemy w komentarzach, żeby nie było wątpliwości.
Okej, 50 minut. Jasne, jasne. Super sprawa. A zastanawiam się, jak awokado na przykład przechowywać, jeśli zużyjemy tylko pół. Masz tu jakieś może triki na to?
No jasne.
Jak sprawić, żeby zbyt szybko nie ściemniało, nie zmiękło i te sprawy?
No właśnie, awokado bardzo szybko ciemnieje i to nawet jak czasem dam do sałatki, to już jest taki ciemny nalot po dosłownie kilku minutach, a co dopiero przechowywać jeszcze w lodówce przez kilka dni.
Tak.
No to tutaj jest najważniejsze, że jak przytniemy awokado na pół, zawsze zużywamy tą, która jest bez pestki.
Mhm.
A z pestką chowamy do lodówki albo najlepiej do jakiegoś jeszcze pojemniczka do lodówki. Pestka wydziela też takie naturalne enzymy, które blokują ciemnienie tego awokado.
Okej.
Nawet jeżeli zrobimy guacamole i powiedzmy nie damy rady przejść całego, to nie chowajmy guacamole samego do lodówki, tylko wrzućmy tą pestkę mimo wszystko i tak nie będzie ciemniało.
O, okej, okej.
<laughs>
Świetna sprawa, świetna sprawa.
Też to lubię.
No dobra, to co jeszcze?
<laughs>
Co dalej byś nam tutaj zaproponowała, jeśli chodzi o takie kuchenne triki?
Jeszcze jest jedna kwestia na przykład z pomidorami, bo ja ostatnio w moim warzywniaku udało mi się kupić takie naturalne bawole z serca, jeszcze naprawdę ostatni rzut, z tym, że były totalnie całe zielone. Nikt oczywiście nie chciał brać, bo konsument woli świeże czerwone. Ja się wycwaniłam i wzięłam po prostu sobie wszystkie. No i teraz jak żeby to dojrzało? Najłatwiej to nawet nasze babcie w kuchniach stosowały, że żeby szybciej pomidory dojrzały, to trzeba przykryć bawełnianą ściereczką. I miały tutaj znowu rację, bo przykrycie bawełnianą ściereczką, no to jest znowu kumulacja tego etylenu, które wydzierają pomidory i same siebie jakby napędzają do szybszego dojrzewania. Jeżeli nie mamy ściereczki, bardzo fajnie też się sprawdza włożenie do bawełnianej torby, nawet schowanie do szafki i one sobie tam spokojnie powoli dojrzewają.
Super, super, bardzo ciekawy trik.
Więc to też jest taki, tak, to bardzo użyteczny i babcie może nie do końca wiedziały, dlaczego przykrywają, ale to działa, więc to jest najważniejsze.
Mhm.
Inny trik to jest jeszcze, jeżeli chodzi o rzodkiewki. Tutaj ja osobiście bardzo lubię rzodkiewki, nie wyobrażam sobie śniadania bez rzodkiewki, nie wiem jak ty.
Twarożek z rzodkiewką i śmietaną to jest jedno z keto najlepszych dań, jakie sobie można zaserwować.
No, dokładnie.
Zawsze mi się kojarzy z domem, także jak najbardziej.
No. Tak, więc się rozumiem tutaj idealnie. Ale niestety często było tak, że jak ja jadłam sama na przykład w domu tą rzodkiewkę, no to faktycznie po 2, 3 dniach już była taka miękka.
Miękka, tak, to już nie jest ta rzodkiewka, o jaką chodzi.
Tak, to w ogóle, nawet jak się kroiło, to ta skórka jakoś tak dziwnie odchodziła, no tak średnio to wyglądało.
<laughs> Dokładnie.
No to trik jest taki, żeby wyrwać na samym początku, jak kupimy rzodkiewkę, te liście z góry.
Okej.
Bo liście pod wpływem tych wszystkich fotoprocesów i tak dalej, one oddają jakby wilgotność z rzodkiewki na zewnątrz. Jest po prostu ta wymiana gazowa tam przez te szparki w liściach.
Mhm.
Coś takiego było na biologii. W każdym razie, jeżeli się wytnie te liście, to ta woda nie ma skąd uciekać, ta para. Nie zachodzą te wszystkie procesy i rzodkiewka nie traci na jędrności.
Okej, okej.
I wtedy nawet przez tydzień, półtora rzodkiewka jest twarda i jest okej.
Czyli odcinamy liście, wrzucamy ją pojedynczo do jakiegoś pudełeczka i może sobie...
Nawet nie pojedynczo, może zostać w pęczku, tylko żeby tą górę liści po prostu wyrwać tak.
Aha. Okej, okej. Czyli nie musimy docinać do korzonka samego.
<laughs> Nie trzeba.
Okej, chodzi głównie o liście.
Nawet najfajniej, jeżeli nie chcemy, to jest też taki fajny sposób na cięcie pietruszki, koperku i też odcinanie właśnie liści z rzodkiewki. Mieć w domu, w kuchni jedne nożyczki do tego. Ja mam odłożone jedne nożyczki, które są tylko i wyłącznie właśnie do spożywki. I po prostu jak kupię pietruszkę czy koperek, wiadomo, że w lodówce mega szybko tracą na jędrności i no, większość wtedy idzie do wyrzucenia.
Mhm.
Więc do takiego pojemniczka czy słynnego po lodach <laughs> zazwyczaj jak mamy.
Koperek.
Tak. No to po prostu tniemy tymi nożyczkami i się nie cackamy. Też ten sok tak nie ucieka, bo często nie wiem jak te, ale jak kroję pietruszkę, no to jednak zostaje taka zielony na...
Ja akurat nienawidzę pietruszki, jeśli chodzi o liście, także tutaj się nie wypowiem.
To skandal.
Wiem, że jest złotym składnikiem diety, ale jakoś sobie rekompensuję.
Pietruszka to jest... Tak.
Ja przynajmniej lubię wątróbkę, to zawsze coś rekompensuję wątróbką.
No tak. Jesteś usprawiedliwiony. No ale generalnie tak już wracając, pietruszka, no to jest naprawdę cud natury, bo tam jest i witamina C, i wapń, i po prostu tam wszystko jest w jednym.
To prawda. Tak.
I wystarczy jej troszeczkę dosypać do zupy, żeby wszystkie składniki dostarczyć.
I żeby zepsuła cały smak. W sensie ja tak mam, więc dlatego nawet jej nie używam, ale dużo naszych podopiecznych używa i jestem jak najbardziej za tym, żeby ją w diecie umieszczać.
Tak, <laughs> to się cieszę. Ale z pietruszką jest jedyny taki problem, że często ludzie dorzucają, znaczy no my generalnie dorzucamy ją w trakcie gotowania się zupy.
Mhm.
Więc niestety witamina C, która tam jest, jest strasznie taka termolabilna i niestety cała ucieka pod wpływem temperatury. Więc tutaj tą pietruszkę trzeba zawsze dokładać na sam koniec, przed podaniem, a nie wrzucać do całego gara z zupą, bo jak będziemy go po prostu podgrzewać co jakiś czas, no to wszystko ucieka, więc zostają tylko zielone liście.
Okej. Okej.
<laughs> Tak.
Ważna informacja. Przejdźmy do tematu jajek, czyli jednego z ulubionych produktów ludzi na keto, bo ostatnio miałem dokładnie, w ogóle i mega zdrowe, jak pokazują aktualne dowody naukowe, także smaczne i bogate składniki odżywcze.
No, tylko nie na keto, <laughs> ogólnie.
Ostatnio miałem taką nieprzyjemną sytuację, że robiłem sobie pyszną poranną jajeczniczkę, już na patelni boczek z masełkiem był gotowy, już 4 jajka były wbite i piąte jajko przedostatnie okazało się z bukiem.
Więc sytuacja tragiczna i teraz pytanie, jak do tego nie dopuścić w przyszłości, czyli czy jest w ogóle opcja rozpoznania, że z tym jajkiem jest coś nie tak zawczasu, zanim wybijemy je na patelnię?
No, generalnie najlepiej zawsze po prostu mieć świeże jajko od kurek. No ale wiadomo, że to jest ciężkie, szczególnie jeżeli mieszka się w mieście. Sama gdzieś tam kombinuję przez mamę, koleżankę, która ma znajomą, która gdzieś tam mieszka na wsi i daje mi te jajka. No ale wiadomo, nie każdy ma taką możliwość.
Tylko też jak weźmiesz większą ilość i one trochę stoją, to też jest ryzyko, że tam się coś zadzieje, prawda?
O, nie, nie, dlatego to 10 max i po prostu lepiej rzadziej.
No właśnie. Mhm.
No ale mimo wszystko to jednak to jajecznica z tych jaj to jest nieporównywalne, bo jest tak intensywnie pomarańczowa, że szok.
To prawda.
No ale wracając do Twojej przykrej <laughs> sytuacji. Niestety zawsze jak wbije nam się takie jajko ze zbukiem, no to niestety cała potrawa jest do wyrzucenia.
Tak już było.
I to niestety nie ma tutaj zmiłuj się, podobnie jest z pleśnią. Nawet jeżeli jest kawałeczek, nie odkrajamy, tylko niestety cały pomidor czy ogórek, czy cokolwiek musi iść niestety do wyrzucenia. Bo mimo, że nie widać tych komórek pleśni, no to one jednak są w całym już produkcie. No niestety. Ale wracając do tych jajek, są takie trzy metody, które możemy zrobić sobie w domu. Jedna chyba wydaje mi się najbardziej popularna, to jest test wody czy pływalności, jak zwał, tak zwał. W każdym razie jajko wrzucamy do jakiejś wysokiej szklanki albo jakiegoś wysokiego naczynia i po prostu obserwujemy. Niektórzy mówią, że należy dodać soli troszeczkę do tej wody. Ja nigdy nie dodawałam tej soli, ale myślę, że dodatek soli na pewno nie zaszkodzi, więc można spróbować. I teraz są trzy opcje. Jedna opcja, że jajko będzie leżało na dnie, no to jest cud, miód, po prostu świeżutkie, można nawet zjeść z płynnym żółtkiem i wszystko będzie w porządku. Druga opcja jest taka, że jajko będzie jakby stało na sztorc tej szklanki, delikatnie gdzieś tam się kołysało, jakieś takie różne tańce.
Mhm.
Jajko jest dobre, z tym, że raczej już lepiej je zrobić na twardo, ugotować. Jest mimo wszystko świeże, aczkolwiek nie jest takiej pierwszej świeżości, żebyśmy spokojnie mogli je jeść bezkarnie.
Okej.
Natomiast najgorsza sytuacja jest wtedy, kiedy jajko nam zupełnie pływa sobie po powierzchni. Wtedy po prostu jest bardzo duża ta przestrzeń powietrzna, co jest zawsze w jajku na samej górze. No i niestety jajko wtedy jest zepsute, więc tutaj już nie ma zmiłuj się i jajko niestety musi zostać zutylizowane.
No okej, czyli takie jajko już do niczego się kompletnie nie nadaje.
<laughs> Kompletnie. Ani do ugotowania na twardo, ani no nic z tym po prostu się nie da zrobić. I to też prawdopodobnie właśnie jest zbóg, tak jak też wtedy był u Ciebie.
Okej, czyli jest duże ryzyko. No dobra, a te dwa pozostałe testy?
Drugi to jest test światła.
I tutaj w sumie troszeczkę mi się to kojarzy z taką zabawą cieni, jak <laughs> czasem się bawiło w przedszkolu. Generalnie chodzi o to, że musimy mieć latarkę i jajko. Świecimy tą latarką w jajko i jeżeli jajko jest dobre, no to widzimy wyraźnie okrągłe żółtko. Natomiast ono nie jest takie ciemne. Raczej ciężko jest zauważyć jakąś różnicę. Wtedy jajko jest naprawdę pierwszej świeżości i możemy jeść nawet półpłynne. Jeżeli widać okrągłe żółtko, które jest delikatnie ciemniejsze, to jajko też jest dobre, aczkolwiek podobnie jak w poprzedniej sytuacji lepiej jest jeść po prostu ugotowane na twardo, żeby nie kusić losu, że tak powiem. Natomiast jeżeli widzimy w ogóle bardzo niejednorodne to żółtko, które się zlewa gdzieś z białkiem i są jakieś takie dziwne kreseczki, jakieś zwłóknienia w tym jajku, no to znaczy, że jajko jest totalnie zepsute, no i niestety leci do kosza.
Okej, bardzo ciekawy test w takim razie.
<laughs> No taki troszeczkę zabawowy bym powiedziała.
Okej, a ten trzeci?
Trzeci sposób jest troszeczkę już bardziej zaawansowany, znaczy zaawansowany, już gdzieś trzeba, wymaga troszeczkę większej wiedzy od nas, bo to jest test talerza. Generalnie po prostu wbijasz jajko na talerz i musisz zobaczyć. Dobre jajko ma bardzo takie zbite i zwarte białko, które jest taką jakby jedną masą, takim jednym glutkiem, <laughs> że tak powiem. A żółtko jest okrąglutkie, bardzo wypukłe i co najważniejsze, nie pękło pod wpływem zbicia skorupki. No wiadomo, wyjątek jest taki, jeżeli nam się tak niefortunnie jakoś zbije skorupka, że po prostu to przekłujemy, to wiadomo, aczkolwiek jeżeli ładnie wyłożymy to na talerz, to żółtko powinno cały czas się trzymać i nic nie powinno z niego wypływać.
Mhm.
Wtedy jajko jest pierwszej świeżości i tutaj możemy jeść w dowolnej postaci. Natomiast jeżeli białko jest troszeczkę bardziej płynne, mimo wszystko zwarte, ale jednak nie tak bardzo zbite i żółtko jest jednak już mniej wypukłe niż świeże jajka, no to wtedy tutaj znowu lepiej na twardo i będzie wszystko w porządku. Natomiast jeżeli wybijemy takie jajko, żółtko nam się rozleje od razu, jakieś to białko będzie strasznie wodniste, no to niestety, no i przede wszystkim zapach, no to już jest niestety do wyrzucenia.
Albo będziemy czuli nieprzyjemny zapach. Okej.
Aczkolwiek mam nadzieję, że nikt tej trzeciej opcji jednak u siebie w domu nie znajdzie.
Też tego życzę.
<laughs>
Z takich fajnych, praktycznych porad, które mi przychodzą do głowy jeszcze w kontekście właśnie współpracy z podopiecznymi i tego, co często się dzieje, to mrożenie wywarów rosołów.
Mhm.
To znaczy bardzo fajnie na keto, szczególnie dla osób, które zaczynają na adaptacji, zrobić sobie taki wywar albo rosół, który też łatwiej dosolić i ma dużo minerałów.
Mhm.
Także bardzo fajnie się sprawdza jako źródło nawodnienia, no tylko jak już zrobimy taki wielki gar rosołu, to później jest problem, jak to zużyć. No i tutaj świetnie sprawdzają się po prostu małe plastikowe pojemniczki, do których ten rosół możemy rozlać, zamrozić go.
O.
I później mamy kilka porcji, z których też można zrobić różnego rodzaju zupy, na przykład zupy krem, czy jakieś zupy warzywne, gdzie mamy dwa w jednym, bo i porcje warzyw.
Tak, tak.
Wiadomo, że trochę przetworzonych, więc może nie aż tak bogatych jak surowe, ale zawsze to lepsze niż w ogóle nie jeść tych warzyw. No i dodatkowo rosół, także mrożenie rosołów, wywarów to jest świetna sprawa.
O kurczę, no tego to nie słyszałam. To o mrożeniu zup nigdy nie pomyślałam, aczkolwiek w sumie słyszałam, że ludzie często sobie mrożą nawet gotowe pire. Na przykład bardzo fajnie jest sobie upiec, może niekoniecznie kiedy jesteśmy na adaptacji, ale już w późniejszym etapie diety ketogenicznej dynię.
Okej.
Dynia to niestety jest wyłącznie sezonowy owoc. Nie możemy go znaleźć nawet w wielkich marketach na wiosnę czy w zimę. Więc tutaj warto ją upiec w kostkach albo w paskach. Jak ona ostygnie, to faktycznie sobie zamrozić i później będziemy mieć do jakiejś czy pire, czy do zupy po prostu wrzucić gotową.
Okej.
To jest bardzo fajny trik i niektórzy wiem, że właśnie też pire z dyni albo z brokuła też mrożą, więc też można i w ten sposób kombinować. Aczkolwiek o rosole powiem szczerze, że nie słyszałam, więc bardzo fajny sposób.
Do przetestowania.
<laughs> Koniecznie.
Coś o mięsie jeszcze na koniec?
Ostatnio miałam bardzo przykrą sytuację, że właśnie byłam w Lidlu, był karczek w promocji. Z pozoru wyglądał bardzo ładnie. Natomiast jak otworzyłam to opakowanie próżniowe, to w tych miejscach, w których plastry przysłaniały się nawzajem, było lekko sine.
Okej.
No, zaczęłam sprawdzać to mięso, czy nie śmierdzi, jak w ogóle jest z takim dotykiem. No, było wszystko jakby w porządku, ale no już widać, że to był już taki ostatni moment. Więc jedyne co, no to jednego kotleta zostawiłam, że tak powiem, bo był do usmażenia. Natomiast resztę szybko od razu zamroziłam. Więc tutaj mrożenie mięsa jest mega dobrym sposobem, bo niby termin ważności był w porządku, bo był chyba do początku grudnia ten karczek. Ale jak go zamrozimy, mimo że to jest tłuste mięso, to spokojnie 2-3 miesiące może być w lodówce i się z nim, w zamrażarce, przepraszam, i się z nim nic nie będzie działo. Tutaj można mrozić różne mięsa, można też mrozić mięsa mielone. Szczególnie tutaj zalecam mielone, bo tak jak gdzieś w e-booku, mam nadzieję, że niektórzy już mieli okazję przeczytać, to mięso mielone może być w lodówce maksymalnie jeden dzień, przez to, że jest przetworzone. Natomiast jeżeli je zamrozimy, to spokojnie kilka miesięcy możemy sobie to trzymać i wykorzystać czy do spaghetti, czy do jakichś pulpetów, także to jest dobry pomysł. Ja często sobie porcjuję jakby już to mięso mielone na takie porcje, jak używam do konkretnych dań i często po prostu nalepiam taką karteczkę samoprzylepną, jaka jest masa <laughs> tego produktu, więc to później wyciągam, patrzę, o 250 albo 500, no to biorę.
Okej.
Więc to jest też taki dobry sposób.
Praktyczne, praktyczne.
Tak, ale im bardziej tłuste mięso, tym krócej może być w zamrażarce. To jest taka reguła.
Okej.
Więc karczek będzie dużo krócej mógł być w tej zamrażarce niż na przykład pierś z kurczaka.
Okej.
O tym trzeba pamiętać.
Ważna informacja.
<laughs>
Czyli tu ustajemy pierw.
Tak, dokładnie.
Super.
Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i był dla Was pomocny. Tutaj wspominaliśmy parę razy w trakcie tego nagrania o e-booku, który miał premierę całkiem niedawno. O e-booku na temat tego, jak zadbać o zdrowie w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy trochę zamknięci w domu. Jeśli jesteście ciekawi, to sprawdźcie opis filmu, tam znajdziecie tego e-booka, którego autorami jesteśmy właśnie my razem, ja i Karolina. Także co, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję kanału, bo widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!